Greg mówił o bardzo ciekawym zjawisku, jakim jest efekt kosztów utopionych, na przykładzie budowy Concorda. Rząd, U E, rząd Wielkiej Brytanii i Francji, jeśli dobrze pamiętam, razem starały się stworzyć jakiś super, hiper samolot, a nie do końca mi wychodziło, ale ponieważ tyle i tyle pieniędzy już utopili w tym projekcie, w cudzysłowie, postanowili, że nie no, musimy dokończyć ten projekt, żeby pieniądze się nam zwróciły. I tak dalej, i tak dalej, i topili coraz więcej pieniędzy, coraz więcej pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Koszty utopione związane z projektowaniem i budową Concorda wynosiły około miliarda dolarów. Mimo to, im więcej pieniędzy rządy Wielkiej Brytanii i Francji przeznaczały na realizację projektu, tym trudniej było z niego zrezygnować. Tak, i potem pisze, to wyjaśnia, dlaczego siedzimy w kinie do końca okropnego filmu, skoro już zapłaciliśmy za bilety. Dlaczego wydajemy coraz więcej pieniędzy na remont domu, który zdaje się nigdy nie kończyć? Dlaczego z uporem godnym lepszej sprawy czekamy na autobus lub tramwaj, który nie nadjeżdża, zamiast po prostu wezwać taksówkę? To jest coś, co mnie kiedyś na pewno dotyczyło, ale też chyba po przeczytaniu tej książki nieświadomie zauważyłem, że zacząłem nie kończyć słabych filmów. Ponieważ miałem takie przeświadczenie, że skoro zacząłem już to oglądać, to muszę to dokończyć. Ponieważ już tyle czasu poświęciłem, no to już te pół godziny czy godzinę mogę poświęcić jeszcze, żeby dokończyć chociaż ten film. Ale zauważyłem, że od jakiegoś czasu, jak film mi się nie podoba, to go nie kończę. <laughs> Wiem, że dość rewolucyjne to może się wydawać, ale jest to dość wartościowa rzecz, ponieważ czuję, że nie marnuję tyle czasu na to. Roadhouse z Patrickiem Swayze, on chyba tak się nazywał. I też ten film był po prostu średni, więc nie dokończyłem go. Zbyt wulgarny moim zdaniem, niepotrzebnie. Tymczasem jego remake był bardzo w porządku. Dużo lepszy od oryginału moim zdaniem. To się rzadko zdarza, jeśli chodzi o remake'i i oryginały. No, ale no właśnie. Też moim zdaniem dość typowym przykładem kosztów utopionych są studia, kiedy człowiek idzie na studia i po jakimś tam okresie się orientuje, chodzę już to, to dwa lata, no więc już dokończę to, no bo już tyle czasu zmarnowałem, no to mogę poświęcić jeszcze trzy kolejne i tak dalej, i tak dalej. Też dość typowy przykład moim zdaniem. Żeby zilustrować efekt kosztów utopionych, Greg przywołuje tutaj Hala Arksa, profesora psychologii na Uniwersytecie Stanu Ohio, i mówi o eksperymencie, jaki przeprowadził na grupie dorosłych.
Mieli oni mieć dwie wycieczki do stanu tam Ohio albo Wisconsin, albo tam jakiegoś, nie ma to znaczenia. Przy czym mieli jedną już opłaconą za sto dolarów i drugą tam chyba z rezerwacją za pięćdziesiąt dolarów na ten sam termin. I chyba zapłacili już za obie, ale były na ten sam okres, na, na ten sam termin właśnie. I większość osób, mimo tego, że jakby bardziej atrakcyjna była ta wycieczka za pięćdziesiąt dolarów, ponieważ bardziej tam chcieli pojechać, wybrali opcję za sto dolarów, ponieważ więcej pieniędzy na to przeznaczyli. Nie chcieli więc ich jakby w cudzysłowie stracić. No, mimo tego, że bardziej chcieli, tą tańszą wycieczkę. Potem komentuję jeszcze następnie. Dopiero kiedy się przyznamy do popełnienia błędu przy wyborze własnych zobowiązań, możemy uczynić ten błąd elementem przeszłości. Z drugiej strony, usilne zaprzeczanie jego popełnienia sprawia, że bezsensownie krążymy w kółko. Przyznanie się do błędu nie jest powodem do wstydu. W końcu oznacza przyznanie, że staliśmy się mądrzejsi. Tak, zdecydowanie jest to punkt widzenia, jaki warto jest przyjąć w życiu. I żałuję, że wcześniej tej książki nie poznałem, żeby właśnie tego typu mądre idee móc stosować już we własnym życiu. Koszty utopione to jest niesamowicie bolesna rzecz, ponieważ, no tak jak ten eksperyment Areksa pokazuje, nikt nie chce stracić zainwestowanego czasu, pieniędzy, zasobów w dane przedsięwzięcie i chce je doprowadzić do końca tylko po to, ponieważ jakby ma przeświadczenie wtedy, że czas, energia, zasoby, pieniądze się nie zmarnują w jakiś sposób, mimo tego, że zmarnował już jakiś czas tych zasobów, energii i tak dalej, to ma człowiek takie przeświadczenie, że może to w jakiś sposób odkupić. Bardzo niebezpieczne, złudne podejście. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.